Cześć. Ten filmik jest poświęcony piłce ręcznej. Normalnie nie wierzę. Polska pokonała Chorwację. Doszła do półfinału. Będzie grała w piątek. Zapraszam do oglądania. Ładnie, przepięknie. Wszystko bardzo ładnie. I Polska, ona jak jest mecz, się zaczyna, to ona tak jakby dupnie gra, a potem to normalnie rozpieprza wszystkich normalnie. <clears throat> Kto by tu poleciał? Ty, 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 ty i ty. I pum. No. Mam nadzieję, że film się wam podobał. Są pogaduchy numer 3. No to dajcie lajka i siemano.